Na samym początku zostaw suba, lajka, dzwonek, komentarza jeszcze nie musisz zostawiać, ale sprawdź też moje konto na Instagramie. Będzie mi bardzo miło. No i subskrybuj, no, subskrybuj mordeczko to konto. Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem kosmetycznym. Dawno takiego odcinka nie było u mnie na kanale, ale w ostatnich dniach tak się wydarzyło, że spotkałam kilkoro z Was, moich widzów, widzek, i za każdym razem słyszałam jedno i to samo, że najbardziej lubicie moje materiały związane z kosmetykami. Ciekawe, dlaczego one mają zwykle najmniej odtworzeń. Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ja tematykę kosmetyczną oczywiście też bardzo lubię i nie zamierzam z niej rezygnować. Bardzo się cieszę, że Wy też ją lubicie. Przynajmniej ta mała garstka osób, które spotkałam w realu. Dlatego dzisiaj z takim odcinkiem przychodzę i dzisiaj chciałam porozmawiać o kosmetykach na jesień, ale nie tak ogólnie o kosmetykach na jesień. Jeśli chcecie, to taki odcinek mogę również zrealizować, ale o kosmetykach, które u mnie się sprawdziły. To są kosmetyki, których ja zaczęłam używać już albo takim bardzo późnym latem, albo jeszcze na początku wakacji, ale ich składy i ich działanie fantastycznie gdzieś w tę aurę jesienną się wpisują. Plus, wiecie, no ja muszę coś przetestować dłużej, żeby Wam móc o tym opowiedzieć. Mam tu jeden mały wyjątek, który testuję krócej, ale on z pielęgnacją akurat nie ma nic wspólnego, taki jeden mały rodzynek. Zacznę od tego, czego tutaj nie ma. Nie ma tutaj ze mną kosmetyków, które już kiedyś u siebie na kanale pokazywałam, czyli na przykład nie ma tutaj retinolu z The Ordinary, który Wam bardzo serdecznie polecam i w ogóle polecam Wam, żebyście w tym okresie, przy tej aurze już takiej jesiennej, kiedy słońce nie napieprza w ryj, w buzie, dla tych, co wolą mieć buzię, polecam Wam zająć się po prostu, znaczy zrobić taki kierunek kosmetyczka, kosmetolog i udać się na różnego typu i rodzaju zabiegi. Jakie zabiegi? No to tutaj już musicie to bardzo indywidualnie dobierać do potrzeb Waszej skóry, ale to jest właśnie taki fajny moment, żeby zabiegowo sobie zacząć wokół swojej twarzy działać. Wszelkie kwasy, których możecie też używać w domu, właśnie retinol i te wszystkie takie zabiegi, które są bardziej złuszczające, bardziej atakujące w jakiś sposób naszą skórę, to jest właśnie ten moment, żeby móc z takimi zabiegami sobie troszeczkę podziałać. I dlatego, że właśnie te zabiegi, jak już powiedziałam, są bardziej inwazyjne, nie zapominajcie absolutnie o filtrze 50, czy w ogóle o filtrze, o kremach z filtrem, czy kosmetykach z filtrem na twarz, dlatego że takie kosmetyki powinny być używane przez nas przez cały okrągły rok. Niezależnie od tego, czy na dworze jest plus 40, czy jest minus 40, kremy z filtrem są naprawdę potrzebne naszej skórze.
I tutaj również niezmiennie krem, którego tutaj nie ma, a właściwie lekka emulsja od Basic Lab, lekka emulsja z filtrem 50. To jest mój hit taki niezmienny i nie mam go tutaj, bo zostawiłam go ostatnio na wyjeździe po prostu, więc zaraz po tym odcinku sobie go ponownie zamówię, bo bez filtra to jak bez ręki. No dobra. Co z nowości? Ja może zacznę od toniku i teraz tak, ten tonik nowością moją nie jest, ale przyniosłam go dla porównania, dlatego że chciałam Wam powiedzieć o tym toniku i ten tonik kosztuje, nie wiem ile, chyba jakieś 25 zł. Peel Mission Aza Tonic. To jest tonik, który świetnie się sprawdza przy skórze trądzikowej. On jest z kwasem azelainowym. On powoduje, że raz, że oczywiście te zmiany gdzieś tam się troszeczkę przysuszają i tak dalej, ale przede wszystkim działa świetnie na skórę, na której gdzieś jakieś takie zostały plamy, przebarwienia potrądzikowe, takie, wiecie, trudne plamy na przykład po toniku sterydowym. I to, co jest fantastyczne w przypadku tego toniku, to na przykład to, że można go używać przy skórze bardzo wrażliwej. Przy takich skórach bardzo często produktów takich mocniejszych, takich bardziej właśnie agresywnych używać nie można. A tutaj nawet przy skórze skłonnej do rumienia, przy skórze z zmianami związanymi z łuszczycą, przy atopowym zapaleniu skóry, przy takiej skórze z zapaleniem mieszków włosowych, czyli naprawdę przy takich akcjach, gdzie nasza skóra jest dosyć mocno podrażniona, tym tonikiem, chciałam powiedzieć trądzikiem, tym tonikiem możecie spokojnie działać. No i dlaczego porównuję to? Bo to jest taki bardzo kultowy tonik, ten Loton P50. On jest świetny, on też jest złuszczający, też świetnie się sprawdza właśnie przy wszystkich tych rzeczach, o których ja tutaj mówiłam, tylko cena to jest około 400 zł. Oczywiście za tę pojemność, za te 250 ml. Więc 25 zł za jakieś 200 ml albo około 400 za 250 ml. No, jest tutaj różnica. Myślę, że dosyć spora różnica nawet. Także bardzo, bardzo Wam polecam sprawdzenie sobie tego toniku, jeśli z takimi problemami macie do czynienia. Nawet jeżeli tej skóry delikatnej nie macie oczywiście, bo on jest przeznaczony po prostu dla wszystkich skór takich, gdzieś tam z tymi potrądzikowymi przygodami. Następna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to są takie zabiegi w domu, które możecie wykonywać. I ja od dłuższego czasu testuję sobie FOREO Bear, tego misia, który kopie prądem nasze twarzyczki i szyję. Powiem Wam, że To jest całkiem spoko urządzenie. Trzeba mieć do tego jakieś wodniste serum, żeby prawidłowo przeprowadzić zabieg. I możecie wybrać albo to serum od Foreo, ale ja osobiście składam się do takich produktów, które mają trochę więcej substancji aktywnych, a takich na rynku jest bardzo dużo. Między innymi u mnie świetnie zabiegowo sprawdzało się ten C-Shot od Iossi. To jest po prostu bardzo wodniste serum z witaminą C. Efekt jest oczywiście rozjaśniający, jak to przy witaminie C. Zresztą witamina C jesiennie też świetnie, świetnie działa. Efekt jest rozjaśniający. No i właśnie, co to robi? To daje efekt liftingu, ale nie tylko, bo pozwala też pozbyć się jakichś takich opuchnięć i też lekko wymodelować twarz. Więc jeżeli macie tendencję do tego, że rano budzicie się opuchnięci i wasza twarz trochę wytraca na konturze, trochę się ten kontur taki robi mdły, to jest to bardzo fajne urządzenie, w którym w bardzo szybkim czasie, bo to jest parę pociągnięć tylko, jesteście w stanie sobie wszystko lekko zliftingować, no i pozbyć się właśnie jakichś takich opuchnięć sporych z okolic oczu. Jest to po prostu jakiś taki gadżet. To nie jest rzecz, która jest niezbędna, ale jest to na pewno przyjemny gadżet, jeżeli jesteście gadżeciarzami, gadżeciarkami i lubicie takie nowinki różne i wasza łazienka pęka w szwach od przeróżnych urządzeń, to jest to jedno z tych, które pewnie sprawi Wam dużo frajdy. Myślę, że to też ciekawy pomysł na prezent dla jakiejś takiej gadżetomaniaczki beauty. No, myślę, że mogłaby się ucieszyć z czegoś takiego. Także tutaj zabiegowo, no o serum właśnie Iossi już Wam mówiłam, bardzo ciekawe serum, bo jest bardzo mocno wodniste, więc świetnie z tym się tutaj u mnie łączyło. Kolejne serum, o których chciałam Wam powiedzieć, to jest tak, kolejno powiem. Jest tutaj Basic Lab serum redukujące przebarwienia i tutaj w składzie mamy 10% azeloglicynę, 3% kwas traneksamowy oraz 2% alfa-arbutynę. Tutaj zapisano ograniczenie i rozjaśnienie, czyli ograniczenie w wydzielaniu sebum, bo to serum ma za zadanie, żeby tę skórę uspokajać, jednocześnie działa rozjaśniająco. Bardzo dobrze działa na wszelkie takie przebarwienia, które są spowodowane opalaniem, które są posłoneczne, więc wydaje mi się, że to jest taka dobra kuracja właśnie powakacyjna. Myślę, że może bardzo dużo dobrego na Waszej skórze zdziałać. Fajna rzecz przy skórach właśnie z nadprodukcją sebum, takich, wiecie, bardzo mocno działających, ale jednocześnie dosyć wrażliwych i takich, które potrzebują z jednej strony tego takiego wyciszenia, ale z drugiej strony rozjaśnienia. Więc to jest fantastyczna rzecz, bardzo dobrze się u mnie sprawdza. Kolejne serum to The Ordinary Buffet. To jest serum dla skóry z pierwszymi oznakami starzenia.
Ale wydaje mi się, że też dla takiej skóry, która jeszcze tych pierwszych oznak starzenia nie ma i chcemy zapobiegać tym pierwszym oznakom starzenia. Więc jeżeli jesteście po 25 roku życia, to spokojnie już po takie serum sięgać możecie. Tutaj jest bardzo rozbudowany kompleks peptydów, jest tutaj też kwas hialuronowy, mocno wypełniający, mocno taki odświeżający skórę i właśnie jakby niwelujący te pierwsze oznaki starzenia, ale nie działający przebarwieniowo, dlatego tutaj dobrze jest to działanie po prostu połączyć, ale raczej działające tak właśnie wypełniająco troszeczkę. No. Więc też bardzo, bardzo dobrze się to u mnie sprawdza i też tutaj znowu jest on dosyć, dosyć mocno wodnisty, taki żelowo-wodnisty. Dobrze jest to połączyć trochę z cięższą konsystencją. No i właśnie, to jest rzecz, którą ja już Wam pokazywałam, ale to jest kosmetyk, który ja uwielbiam, absolutnie. I to jest Basic Lab, serum regenerujące strukturę skóry. I tutaj mam, bo są dwie wersje i one są niestety obie różowe. Tutaj jest taki mój apel do Basic Lab, że fajnie byłoby na przykład, jakby to jedno było takie trochę ciemniejsze różowe, a drugie jaśniejsze różowe, bo ciężko jest odróżnić te produkty od siebie i na przykład do mnie bardzo dużo osób pisze i pyta się, który jest który. Jakby, który ja polecam i tak dalej. Ja się czasem gubię sama w tym, muszę zawsze sobie poczytać, żeby wiedzieć, który jest który. No i ja najbardziej lubię ten właśnie z prebiotykiem, ceramidami, witaminą E oraz kompleksem peptydów. I tutaj znowu mamy kompleks peptydów, znowu sprężystość i odbudowa. To działa troszeczkę podobnie jak ten Buffet, z tym, że ma zupełnie inną konsystencję. No ma też trochę inny skład, no, jest bogatszy, jeżeli chodzi o skład, no i ma taką konsystencję takiej emulsji bardzo lekkiej, więc fajnie się może to uzupełnić, te kosmetyki, ale może też być fantastyczny, oczywiście używany solo. No i krem, tak jak już Wam mówiłam, krem 50 oczywiście zostaje w naszej pielęgnacji, ale ten krem, do którego zgubiłam nakrętkę, zresztą w tym samym miejscu, w którym zostawiłam krem z moim filtrem, więc goodbye zakrętko. Krem od Basic Lab i to jest taki krem serum, no on jest bardzo lekki, ja mówię krem, ale tutaj jest napisane, że to jest serum. Bardziej jest to takie kremowe niż w takiej postaci. To jest serum z trehalozą, peptydem i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym. I tutaj znowu nawilżenie i wypełnienie. Wiem, że osoby, które sięgają po ten produkt, bardzo chętnie również sięgają po ten produkt i znam fanów większych tego, znam fanów większych tego. Mi jest się ciężko zdecydować, co lubię bardziej. Gdybym musiała wybrać z tych dwóch, to chyba jednak bym się zdecydowała na ten, ale ten również świetnie radzi sobie ze skórą, szczególnie taką mocno odwodnioną skórą. Teraz i za chwilę, jak się zacznie zima, to problem odwodnienia skóry będzie nam jeszcze mocniej znany, bo zaczną działać kaloryfery i odczujemy to po prostu A właściwie nasza skóra odczuje to znacznie, znacznie intensywniej. Tu jeszcze taka szybka rzecz, to jest papka, którą ja kupuję u swojego kosmetologa i to się nazywa Polska Papka do cery trądzikowej. I tu jest jeszcze napisane, że to jest Jadwiga i tam leży taka babeczka, to jest chyba ta Jadwiga, to tutaj leży. I jest to po prostu dokładnie to, jak się to nazywa, polska papka do cery trądzikowej. Działanie przeciwtrądzikowe, preparat przeznaczony dla cer tłustych i trądzikowych, no właśnie, i to jest punktowo smaruje się zmiany na skórze i to sobie zasycha. Można sobie to posmarować na noc, można nałożyć na 10 minut, po to, żeby obsuszyć po prostu jakieś takie zmiany. Bardzo mocno odtłuszcza, więc jeżeli macie gdzieś tam przesuszoną skórę, to z tym radzę uważać. No i oczywiście punktowo, tak? Punktowo. Można kilka razy dziennie. I w składzie tego mamy kaolin, mamy tutaj cynk i mamy tutaj kamforę między innymi. Bardzo krótki zresztą ten skład jest, więc no mocno, mocno obsuszająca rzecz i zasuszająca po prostu robiące się na skórze syfy. Tu chciałam jeszcze pokazać Wam sprzęt, który pokazywałam Wam już parę razy u siebie na kanale, którego test przeprowadzałam, czyli Lumea. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z tego niezwykle zadowolona i nie wiem, jak ja mogłam żyć wcześniej bez depilacji i dlaczego ja w ogóle przez tyle lat uciekałam gdzieś od tej depilacji i męczyłam się z maszynką. I teraz, kiedy zaczęła się jesień, bo to jest bardzo dobry moment, żeby zacząć walkę o gładką skórę, no bo to trochę jest walka, jakby na to nie patrzeć. Można chcieć ją toczyć, można sobie zaakceptować ten stan, droga wolna oczywiście i wybór jest po Waszej stronie. Natomiast ja zdecydowałam się w pewnym momencie na to, że mam już serdecznie dosyć i że chcę podziałać tutaj walcząc. Lumeę można wypożyczyć. Lumeę można wypożyczyć. Ja co jakiś czas wrzucam u siebie gdzieś nawet kody zniżkowe na to wypożyczenie, więc warto o tym pamiętać, że nie musicie od razu kupować tego sprzętu. No on tani nie jest. Możecie go sobie wypożyczyć i sprawdzić, czy on się na Waszej skórze sprawdza i czy przynosi w ogóle jakiekolwiek efekty. Także przypominam Wam o tym, bo tylu maili, ile ja dostałam po tym odcinku o włosach, to już dawno nie dostałam. I na sam koniec rzecz, której już dawno mnie nie było, to jest z kolorówki rzecz, ale muszę o niej wspomnieć, bo jest bardzo ciekawa i to jest podkład Yves Saint Laurent All Hours i świetnie on się sprawdza w pracy z kamerą i w ogóle świetnie on się sprawdza dla skóry, która ma różne zmiany na tej skórze, jest jednocześnie sucha, ale też się przetłuszcza, ma suche skórki, lubi się zapychać różnymi produktami, to tutaj cały czas mówimy o mojej skórze. Z jednej strony potrzebuje takiego, wiecie, lubi taką lekkość, ale potrzebuje takiego delikatnego krycia, z tym, że potrzebuje mocniejszego krycia na tych zmianach, na przykład czytaj na brodzie. Więc Bardzo ciekawy produkt, jeżeli potrzebujecie mieć tę skórę gdzieś tam przykrytą, albo pracujecie z kamerą, albo no po prostu lubicie nosić make-up, który jest lekko kryjący, ale jednak trochę kryjący jest, no to to jest bardzo, bardzo dobry wybór i bardzo ciekawa jest tam kolorystyka tych podkładów. Z ogromną łatwością dobrałam kolor, który jest idealny, a to nie jest zawsze w przypadku mojej skóry, która jest taka trochę oliwkowa i z jednej strony jest jasna, a z drugiej strony wcale jasna nie jest. No to tutaj ta sztuczka mi się udała. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszymi kosmetykami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, lajka, dzwonek i co tam tylko się da, bo to zwiększa zasięgi. Bardzo dużo osób bez subskrypcji ogląda mój kanał, jest mi bardzo miło, ale będzie mi jeszcze milej, jeśli mnie zasubskrybujecie, bo to po prostu pcha mój kanał dalej i pozwala mi się rozwijać, no i tworzyć treści fajniejsze dla Was, a już wkrótce u mnie goście na kanale i dużo kontentu przedświątecznego, także zapraszam, zostańcie ze mną i myślę, że będzie więcej już tych odcinków. No, teraz w ogóle robię dużo pobocznych projektów, więc zresztą wkrótce zobaczycie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!